Ciemny krużganek. Faust Mefistofeles. Po co mnie ciągniesz w te ciemne ganki? Czy tam nie dosyć przestworu? Małeż w gęstej ciżbie dworu do żartów omamień szranki? Tego mi nie mów ty, który od wieku zawsze się kręcisz pośród kłamstwa steku. Lecz teraz to mnie zbywasz wykrętami. Do słowa przyjść nie może między nami. Tymczasem jestem do czynu wzywany, marszałek nagli, a z nim szambelany. Cesarz chce i to bezzwłocznie w tej dobie Helenę i Parysa zobaczyć przy sobie. Pragnie on skutkiem sztuki czarnoksięskiej ujrzeć zmysłowie w żywej osnowie ten wzór piękności niewieściej i męskiej. Do dzieła słowa mego niepodobna zrywać. Szaleństwem było na wiatr obiecywać. Ty sobie nie zdałeś sprawy ze skutków twego krętactwa. Daliśmy mu już bogactwa, on teraz żąda zabawy. Niby to da się wytrząść z rękawa? Tu arcyśliska przeprawa, całkiem nowy to zakres, zbyt ciężkie zapory. Nowe długi zaciągasz, a trudno podołać, zda ci się, że Helenę tak łatwo wywołać, jak papierowe złotówek upiory. Wiedźm i czarownic mogę ci, kolego, dostarczyć zaraz całymi tuziny, lecz małe nimfy, choć także niczego, nie mogą nigdy ujść za heroinę. Znowu dawna piosnka, nudzisz mnie nią srodze. Przy tobie trudno stać na pewnej nodze. Tyś ojcem wszelkiej przeszkody, za każdy środek nowej chcesz nagrody. Ale dasz radę, nie mrucząc rozwlekle, sprowadzisz ją swym talentem szatańskim. Nie mam stosunków z narodem pogańskim, on mieszka w swym własnym piekle, ale jest sposób. Powiedz go bez zwłoki. Nierad odkrywam ten sekret głęboki, ale posłuchaj. W samotnej krainie odosobnione mieszkają boginie. Wkoło nich nie ma czasu i przestrzeni. Nikt ich bez pewnej zgrozy nie wymieni, są to matki. Ha! Drżysz, lecz się nie dziwię. Matki? To imię brzmi tak osobliwie. I rzecz jest takąż. Bóstwa to nieznane wam śmiertelnikom, przez nas wymieniane niechętnie. W ich to niezgłębne krainy udać się musisz z własnej swojej winy.
Wskaż do nich drogę. Nie ma do nich drogi, nieprzestąpione, nieprzystępne progi tych bóstw. Tam się szczyt od dna nie odróżnia. Jest to zupełna wszelkich sfer odwrotność. Wskroś tylko pustka, samotność i próżnia. Czy ty pojmujesz próżnię i samotność? Mógłbyś schować te androny, które tylko w głowie mącą, kuchnią czarownicy trącą, budząc czas dawno miniony. Mało żem w pasmie żywota zawiłem, musiał się uczyć i nauczać czczości. Zdawało mi się, że mądrze prawiłem. Mocniejszy jednak był odgłos sprzeczności. Musiałem nawet przed tym nędznym bytem uciec w samotność, w głąb dzikich pustkowi. Wreszcie, zważony nudą i przesytem, zapisać się szatanowi. Gdybyś na środek oceanu wpłynął i gdyby się tam przed tobą rozwinął przestwór bez granic, widziałbyś bałwany jedne po drugich i nimi miotany. Choć bliski zguby widziałbyś coś przecie, widziałbyś mknące na modrych fal grzbiecie stada delfinów, widziałbyś chmur, jazdy, słońce i księżyc i gwiazdy, ale tam, w wiecznej próżni dookoła, nic nie zobaczysz, nic zgoła. Własnych swych kroków nie usłyszysz, ani oparcia znajdziesz bezdennej otchłani. Jesteś skończonym typem mistagoga, któremu gawieć na duchu uboga najłatwowierniej uwodzić się daje. Tym razem jednak na opak się staje. Ty mnie ślesz w próżnię, czczę jakieś przestrzenie, abym siły i sztuki zyskał pomnożenie. Tego chcesz, abym jak kot dobrze znany spod żaru tobie dobywał kasztany. Tylko no dalej, dojdziemy do treści. W twojem nic sądzę, że wszystko się mieści. Nim się rozłączym, niechże cię pochwalę i przyznam, że znasz diabła doskonale. Weź ten klucz. Sprzęcik wcale niepokaźny. Nie ceń go lekce, wpływ jego jest ważny. Rośnie w mym ręku, jaśnieje, rozbłyska. Poznasz niebawem, ile się nim zyska, dzierż pilnie w dłoni ten drogi zadatek. On ci, on cię powiedzie do mieszkania matek.
Do matek, cóż to za słowo, co mną tak wstrząsa? O głowo, ty głowo, takżeż cię razi jedna wzmianka nowa? Chciał, żebyś słyszeć same znane słowa? Kto przebył w życiu tak rozliczne dziwy, ten by powinien mieć już, mniej już być drażliwy. W odrętwiałości szczęścia nie znajduję. Wzruszenie jest to najlepszy dział duszy. Choć się uczucie drogo okupuje, nagła okropność głęboko nas wzruszy. Zapadnij tedy. Mógłbym też powiedzieć, wznieś się, to jedno. Porzuć dla bezładu całość powstałą, pospieszaj odwiedzić to coś, co z dawna zniknęło bez śladu. Idź się tym poić, jak obłoków smugi. Przy każdym trybie ciągnie się pas długi, wywijaj kluczem, ale trzymaj z dala od siebie obłok, który go okala. Dzierżąc go, czuję nowe siły ducha. Na wielkie dzieło wzmaga się otucha. Ognisty trójnóg wskażeć na ostatek, że już do mety przywiódł podróż swoją. Przy jego blasku ujrzysz grono matek. Jedne z nich siedzą, inne chodzą, stoją, jak się wydarzy. Tam ci się określi rys wiecznych kształtów wiekuistej myśli. One zobaczyć ciebie nie są zdolne, im tylko widne zarysy ogólne. Wtedy zbierz całe twe męstwo i chociaż wielkie jest niebezpieczeństwo, prosto, a śmiało zbliż się do trójnoga, dotknij go kluczem. Faust robi nakazujące poruszenie ręką, której trzyma klucz. Mefistofeles przypatrując mu się. Tak, nie można lepiej. Trójnóg jak magnes klucza się uczepi, wtedy dąż nazad szczęściem uniesiony. Nim się spostrzegą, wrócisz w znane strony, a tu, gdy zdobycz będzie w twojej mocy, Parysa i Helenę przyzwiesz z cieniów nocy. Pierwszy, co się na taki czyn ważył, spełnisz to, o czym nikt dotąd nie marzył. Potem magicznym sposobem niech czary zmieniają w bóstwa obłok wonnej pary. Ale cóż teraz? Dąż w głębie swym duchem, tupnąwszy wpadniesz, wznidziesz tymże ruchem. Faust tupie i zapada się. Czy też na dobre klucz mu się obróci? Ciekawy jestem, czy nazad powróci.